Dzień dobry. Znajdujemy się na boisku Szkoły Podstawowej w Wapnie. Za nami szkoła. Tak naprawdę na tym boisku praktycznie nie ma nic. Nie ma tu żadnych urządzeń, nie ma praktycznie żadnych ławek. Jest to boisko, gdzie nie ma co robić. Startujemy w konkursie Podwórka Talentów Nivei. Nasz film nie otrzymał nagrody od jury. Również jest mała szansa, że wygramy to w głosowaniu, dlatego że głosowania są tak nietypowe, że nasza społeczność raczej nie ma szans. Tu jest piasek, za mną miejsce na potencjalne podwórko. Tak naprawdę możemy to podwórko zdobyć sami i to będzie najprostsze rozwiązanie. Ile się uda zebrać na zrzutce, tego nie wiemy. Może to być 1000 zł, może być 5000, ale każda kwota może posłużyć temu, żeby kupić jakieś urządzenia, żeby te dzieciaki miały co robić w czasie przerwy. I to nie muszą być urządzenia za wiele tysięcy, to mogą być urządzenia za kilka tysięcy. To może być huśtawka, to może być drabinka, to może być pseudozamek, czy jakaś rozsądna piaskownica. Ważne, żeby dzieciaki miały co robić w czasie przerwy. To jest istotne. Zatem zachęcam, żeby wziąć udział w akcji i pomóc. Dziękuję.